Fu, chlapie wodą. A, o mało nie spadłem, nie wpadłem do wody, bo stanąłem na kamienia, o mało nie wpadłem do wody. Zalałbym ten sprzęt, a on teraz nie jest wodoodporny. Ciekawe, czy tędy się przedostanę. Mi się wydaje, że tu jest bardzo głęboko. Huh. No, robi się głęboko. Już mam spodenki zamoczone, ale się